Siemano, z tej strony Revanez, a to jest kolejny odcinek z Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka. E, no i sobie ruszamy oczywiście tutaj, aby aktywować kolejny kamień teleportacyjny. Ale jeszcze mieliśmy tutaj z którymś z tych chłopów pogadać. E, chyba z, Riordi- z Riordianem, czy jak on tam się nazywał. Miał nam coś powiedzieć o jakichś tych miejscach. Nie, to nie ty. No nie, tak z... lubię oni się tutaj przemieszczać. Może to on tam jest? Nie wiem, strasznie podobnie ci magowie wyglądają. Też nie ten, kurde no. Dobra, tu jest.
Hej! Przysyła mnie Saturas. Mam poszukać pięciu posiadłości w Jarkendarze.
Potrzebowałem dużo czasu, aby ustalić położenie posiadłości na podstawie zapisków budowniczych, ale teraz mogę ci je dokładnie opisać.
Gdzie mogę znaleźć te pięć budowli?
Dom uczonych to wielka biblioteka. Musi być gdzieś daleko na północy. Dom wojowników to forteca otoczona przez skały. Leży na wschodzie. Domy kapłanów i strażników umarłych znajdowały się blisko siebie. Powinieneś je znaleźć na południowym zachodzie. Uzdrowiciele mieli swój dom leczniczy na południowym wschodzie. Jeśli te budowle wciąż stoją, rozpoznasz je po architekturze. Są umieszczone na podwyższeniu. Strome schody prowadzą do wejścia otoczonego wysokimi kolumnami.
Eee, jeśli chodzi o te budynki, w domu kapłanów jest mnóstwo pełzaczy.
Tak? Czy to nie dziwne, że te stworzenia pojawiły się w tym regionie?
W rzeczy samej.
O, Adanosie, dzieją się tu dziwne rzeczy.
Eee, jeśli chodzi o te budynki, przypomnij mi znowu, gdzie się znajdują.
Tak? Dom uczo... Dom wo...
No dobra, to już ten.
Opowiedz mi więcej.
Co chcesz wiedzieć?
No dobra.
Gdzie widziałeś piratów?
Wałęsają się na zachodzie. Wydaje mi się, że na coś polowali.
Gdzie przybywają?
Mają na wschodzie.
Dobra, to już więcej tutaj nie będę się o nic pytał go. <clears throat> Dobra, teraz musimy tutaj ruszyć do tej świątyni, z której tak naprawdę na początku żeśmy przyszli. Hmm, bo to tutaj będzie ten, trzeba aktywować jeden z kamieni.
Okej, dobra, szczury. Wcześniej ich tu nie było, oczywiście. Dobra, ładnie popadały.
Niczego tu nie znajdę.
Warto się tu rozglądać z jakimiś kamiennymi tablicami mimo wszystko oraz jakimiś może miksturami tutaj pozostawionymi. <clears throat> Dobra, tu mamy kamiennych strażników. Już potem się chyba na mnie rzucą z tego, co, co pamiętam. Okej, dobra, jest kamienna tablica. Yy, bierz co trzeba. Coś tu jest? Chyba nic. Dobra, zobaczmy tutaj. O, mikstura jakaś. A tu nic nie ma. E, kurde, weź tu wyskocz. Wiecie co, ja sobie zapiszę tutaj znowu. Dobra. Może bym się tak podleczył lekko. Dobra. Zawsze lepiej full zdrowia mieć przed walką. Dobra, aktywujemy. Ta, idą od razu. A nie, tylko jeden przyszedł. A dobra, idzie drugi. Nie no, z dwoma jest za ciężko. Ale jeden ma już low H P, więc nie jest tak źle. Trzeba się healnąć jakoś szybko. Patrzcie, on zaraz padnie. Kurde, tylko ja się chyba nie zdążę wyleczyć. Oni tutaj mnie mimo wszystko chyba dopadną. Dobra. Tyle chociaż się udało. E, dobra. Zabij chociaż tego jednego, kurde. Dobra, nice.
Fuck. Mocny chłop jest. Szybko lecz się. Dupa już ten mnie zaczął lać po plecach. No. Okej, udało się. Albo wiecie co, może po prostu dziś się spróbuję przespać.
Nic tu nie ma.
I się mi życie uzupełni wtedy. No, a gdzie jest ten drugi? Czy on coś miał ciekawego, czy nie? Warto ich tutaj przeszukiwać mimo wszystko.
Niczego tu nie znajdę.
Niczego tu nie plądrować.
Dobra, nic nie ma. Trzeba się już wycofać stąd. Okej. Okay. Damy sobie tutaj z tym chłopem.
Uruchomiłem kolejny kamień. Te... Daj mi następny kamień ogniskujący.
Oczywiście masz tu.
Dobra, czyli jeszcze dwa kamienie zostały. To jeden będzie na bagnie, a drugi w obozie bandytów. Także w swoim czasie to sobie oczywiście aktywujemy. Masz coś dla mnie ciekawego?
Pohandlujmy.
Esencja lecznicza. Dobra, to pełnię życie sobie pokupuję. A co on tu ma? Hmm. A bo dobra, na razie kupował nic tutaj nie będę. Kostur maga wody. A to mi się nie przyda raczej. Raczej nie inaczej. Dobra, trzeba się tutaj zregenerować. W ogóle jakiś stół alchemiczny. Dobra, odpocznij sobie tutaj. Dobra. Jakie my tu zadanie jeszcze mamy? Okej, dobra, to to jest tutaj. Cały czas musimy ten pancerz bandytów zdobyć, żeby w ogóle pójść na tą stronę, bo oni tam wszędzie posterunki swoje mają. No, to do kanionu jest. Hmm, czy chcemy do piratów teraz iść, czy gdzie? Wow. No wiecie co, pójdę może sobie w tą stronę. Tutaj chyba mnie jeszcze nie było. No wejdź tu, kurde, co ty robisz?
Okej, pełzacze kolejne. Kurde, śmieciu ty. No nic, trzeba się podleczyć. To na pewno. I możemy ruszać dalej. O, kolejni są. Kurde, jakby jakiś... No dobra, krytyk wszedł. Okej. Ładnie teraz idzie. O, teraz jest jeszcze więcej. Okej, ładnie. Mm, wylecz się. Dobra, użyj tych eliksirów. One już co prawda mało dają, coraz mniej znaczy się. Więc lepiej sobie w tamte większe inwestować. Tu mnie chyba nie było jeszcze, wiecie. Kurde, nie kojarzę teraz tego miejsca. No, ale mamy tutaj zębacze. Całkiem sporo ich tu jest. No i ładnie z niej poszło. O, jaszczur. Cześć, kolego. O kurde, chyba lepiej tutaj nie spaść. Tak mi się wydaje przynajmniej. No ale dobra, tamto jest to miejsce, tylko że, że z drugiej strony. Nie chcę, nie chcę się tutaj tylko na żadnych orków napatoczyć. To by było trochę ciężko. No, zapiszę sobie.
Tak, tu są orkowie. Dobra, z jednym może sobie jeszcze poradzę jako tako. Gorzej, jakby ich tu było więcej. <clears throat> To wtedy tutaj by było ciężej o wiele. Dobra, machaj tak. Dobra, jakoś tam z nim idzie. Okej.
Niczego tu nie znajdę.
Jeden tu się rzucił, co prawda. Nie wiem, ile ich tam w ogóle siedzi wszystkich. Także lepiej być tu ostrożnym. Dobra, chyba się nie połamie. Nie powinienem przynajmniej. No, co on taki wytrzymały nagle? Dobra. Tu krytyk żaden nie wchodził i to chyba dlatego. Nice. No dobra, tam będzie ten troll, tam już go widać nawet. Dobra, podlecz się tutaj trochę. Dobra, zapiszmy sobie. Tak, i tu będzie dużo zębaczy. Akurat pamiętam to miejsce. Mam tylko nadzieję, że wszystkie tu się nie rzucą na mnie. E, poleciał tutaj żreć.
A ich tam jest, kurde, chyba z, z sześć albo z siedem nawet. Jest fajnie, jakby tak pojedynczo tutaj wychodziły. Dobra, dwa idą. Zapiszę sobie znowu. Ja myślałem, że tamten... O kurde, jak poleciał tam. No nic, ale expa trochę stracę przez to. A nie, patrzcie, on przeżył, kurde, i tam spadł. Czy tam coś w ogóle ciekawego jest w tamtym miejscu? Ale widać, jakby tam można było wejść. Dobra, patrz. Poszedł ładnie tutaj do piachu. Zapisz znowu. Dobra, ile was tam jeszcze jest? No, sporo chyba jeszcze tam jest ich. A, wszystkie się rzucają teraz. No, na moście będę tutaj z wami walczył. Kurde, no dużo życia straciłem. Nie no, jak krytyki wchodzą, to na dwa strzały one są. Mniej więcej. A ten się tu zlagował przez chwilę. Dobra. Jeszcze jeden gdzieś tu zniknął. Dobra, jest. Chodź tu, kurde. No i ładnie. Dobra. Zapiszę znowu. Teraz pytanie, czy chcę brać tego trolla, czy może iść tutaj dalej? No bo z tym trollem to jednak trochę tutaj czasu zejdzie, zanim go się ubije. Coś tu jest? Chyba nie ma.
A tu gobliny są. Nie no, fajnie się tutaj eksploruje te, te miejsca. Zresztą tak one mi są już znane, bo grałem je tutaj wcześniej. O kurde, dużo ich. O, kolejny poziom. Który już? siedemnasty, kurde, szybko idzie. No, przeszukuj ich tutaj. Trochę złota zawsze wpadnie.
Nie ma czego plądrować.
Dobra, tu nic nie ma.
Niczego tu nie znajdę. Niczego tu nie znajdę.
Okej. No w takim razie ruszamy dalej. Kurde, zapomniałem zapisać znowu. Ojej. Okej, dobra, tak trzeba było. I to wszystko. Dobra, coś tu jest jeszcze ciekawego. Dobra, pozbierajmy to wszystko. Ło. Jakie widoki tu są w ogóle. Dobra, idziemy tam na dół. Ale to też niedługo trzeba będzie już ten odcinek kończyć pewnie. Już dwadzieścia minut minęło. O kurde, słyszę tutaj cieniostwora chyba. Zapiszę sobie na pewno. Nie wiem, gdzie on będzie. Chyba gdzieś tam, ale dobra, to tam szedł nie będę na razie. Tymi gównami się trzeba tutaj zająć. Tam po drugiej stronie chyba jeszcze nie byłem.
Ale dobra, tam widzę golem jest. E, to trzeba będzie zapisać oczywiście. Okej. Spróbujmy z nim zawalczyć tutaj. Bagienny golem. Czy mam szansę go w ogóle poko... No właśnie. No on zapomniałem, że ma taki chory odrzut. Ja małe obrażenia strasznie zadaje. Kurde, co za ten. Nie ukrywam, że chciałbym tam po prostu przejść, on mi tutaj blokuje drogę. Trzeba tak spróbować. Coś tam dostaje. Tylko on ma taki chory odrzut po prostu, jak mi tutaj trafi raz. Nie, jak to będzie długo po prostu trwało, to może po prostu jakieś cięcie tutaj zrobię, żebyście nie musieli patrzeć tak długo. No może po prostu padnę do czasu tego. Kurde, krytyk jakiś by wszedł. Fajnie by było. Kurde, on takie małe obrażenia dostaje. Że prawie nic.
O kurde. Ja pierdzielę, kurde w dupę, no. Nie, to jest bez sensu, mówię wam. Ja z tym gównem teraz szans najmniejszych nie mam. Tam mnie chyba nie było jeszcze. Nie ukrywam, że chciałbym tam po prostu przejść. Ale kurde no. Jest za małe obrażenie po prostu zadaję. Więc po prostu trzeba będzie wrócić gdzieś indziej i pójść. Nie, może jak szpona będę miał, to wtedy uda się go załatwić. Dobra, ja w tym miejscu się z wami pożegnam. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Także to tyle z mojej strony. Trzymajcie się. No i do następnego. Strzała!